Zaproś miłość do swojego serca. Jest taka metoda, praktyka duchowa, która może nas wspierać w zadbaniu o siebie w chwilach lęku, niepokoju, niepewności. Ta praktyka polega na tym, by zaprosić miłość do swojego serca. Ja pierdziu, <laughs> ile ja z tą techniką walczyłam. Ileż razy jej próbowałam. Znałam ją z treningów obecności, uważności, z różnych mądrych książek. Ale dopiero niedawno zrozumiałam, na czym ona polega i jaka jest jej moc. Od tej pory puszczam ją w świat. Między innymi znajdziesz ją w mojej książce Nażyć się. Jak zacząć nażywać się od dziś, pamiętać o tym jutro i już nigdy o sobie nie zapomnieć. Pewnie przez tą książkę tutaj też trafiłaś. I dlatego też chcę Cię zaprosić do tej praktyki. Jak zacząć? Upewnij się, czy masz chwilę dla siebie. Dosłownie chwilę, ale taką, w której nikt nie będzie Ci przeszkadzać. Nikt albo nic. Poszukaj pozycji bezpiecznej i wygodnej dla Ciebie. Możesz usiąść na krześle, postawić stopy na podłodze, poczuć kontakt z podłożem, wyprostować plecy i lekko rozłożyć swoje kolana na boki, tak by dodać sobie i stabilności, i pewności. Spróbuj. Może tak będzie dla Ciebie wygodnie. A może wolisz usiąść na podłodze. Skrzyżować nogi, wyprostować plecy i położyć dłonie na kolanach. Sprawdź, co da Ci większy komfort i poczucie bezpieczeństwa. A może wolisz położyć się na podłodze bądź na łóżku. Jeszcze raz powiem, zrób jak wolisz.
Ja najczęściej praktykuję tą praktykę w pozycji siedzącej. Zamykam oczy, kładę, czy nawet stawiam stopy na podłodze i kładę swoją prawą dłoń na sercu, by poczuć jego bicie, by być w bliższym i takim bardziej czułym kontakcie ze sobą. Też możesz zrobić to samo. Jeżeli już znalazłaś dobrą dla siebie pozycję, zamknij oczy. Przez moment skup się na swoim oddechu. Spraw, by był spokojniejszy, może trochę głębszy, by docierał do głębszych części ciała. Ale nie oceniaj go. Nie o to chodzi, by teraz się oceniać, jakoś pośpieszać. Pośpieszać oddech albo go spowalniać. Po prostu pobądź chwilę ze swoim oddechem. Pobądź przez chwilę ze sobą. Daj sobie spokój. Wypełnij się nim. Spróbuj. A przy okazji jednego z wdechów zaproś miłość do siebie, do swojego serca. Miłość albo inną wspierającą cię siłę. Współczucie, wyrozumiałość, troskę, może zaufanie, może bliskość, a może obfitość. Ważne, byś zaprosiła do siebie taką siłę, która cię wspiera.
która może być tym, czego potrzebujesz. Taką siłę, która jest dla ciebie przeciwieństwem lęku, zagubienia, tego, co teraz czujesz, tego, co sprawiło, że sięgnęłaś po tę praktykę. Wyobraź sobie, że wpuszczasz miłość do swoich płuc, swojego serca, swojego brzucha, całego swojego ciała. Coraz głębiej i głębiej. Wyobraź sobie, że miłość jest jak powietrze, które wypełnia ciebie, twoje ciało i ożywia cię. Dodaje ci życia. Wyobraź sobie, że miłość wypełnia cię jak balonik i dodaje ci lekkości. Lekkości, której teraz tak bardzo potrzebujesz. Albo jest niczym otulający koc, kojący dotyk, delikatny, ciepły olejek masujący napięte mięśnie. A może miłość jest jak lekki powiew wiatru, który porusza łagodnie, luzuje napięcie, które czujesz w sobie. Wyobraź sobie, że miłość wypełnia ciebie i twoje myśli, szepcząc: jesteś okej. Wszystko się ułoży. To, co trudne, minie. Zaufaj. Zauważ to, jak miłość, która cię wypełnia, może zmieniać twoje myśli, twoje działania, wpływać na to, z czym się teraz mierzysz, z tym, co się wydarza w twoim życiu.
Pomyśl o tym, jak to by było żyć, być wypełnioną miłością. Pomyśl o tym, jakby to było żyć z większą miłością do siebie. Oddychaj swobodnie, w swoim tempie. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Z miłością. Wypełniając się miłością. Zauważaj to, co się w tobie zmienia. Jak zmienia się twoje ciało. Jak zmienia się twoja mimika. Jak zmieniają się twoje myśli. Wypełniaj się miłością. Oddychaj swobodnie w swoim tempie. Wdech, wydech. Wdech. Wydech. Z miłością. Wypełniając się miłością. Zapraszając miłość do swojego życia, aby była zawsze z tobą. Byś ty była jej wierna, a ona tobie. Gdy będziesz gotowa, otwórz oczy. Ale nie zrywaj się do życia. Nie biegnij gdzieś dalej. Pobądź chwilę w tym spokoju, który mam nadzieję, że ciebie wypełni. Wypełni na dłużej. Wierzę, że nawet kilka chwil z takim kojącym doświadczeniem może, może ci pomóc znaleźć spokój w sobie, w tobie. Gdy poczujesz znów ogarniający cię niepokój, lęk, zagubienie. Zapraszaj miłość do swojego serca, do swojego życia, ilekroć będziesz tego potrzebować.